Pochylamy się dzisiaj nad tym słowem przepięknej urody. Wracamy dzisiaj z Panem Jezusem, z apostołami do wieczernika, do tego miejsca, w którym Pan Jezus ogłasza najważniejsze przykazanie, przykazanie miłości, mówiąc: miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Ale popatrzcie, kochani, wcześniej 3 lata Jezus był ze swoimi uczniami i pokazywał im, na czym polega miłość Boga. To znaczy pokazywał im, jak kocha Bóg. Wtedy, kiedy pochylał się nad ludzkim bólem, kiedy przebaczał grzesznikom grzechy. I apostołowie, będąc przy Jezusie przez 3 lata, nie tylko słuchali Jezusa, jak nauczał, jak przemawiał, ale widzieli, na czym polega ta konkretna miłość. Jakie relacje miał Jezus z innymi, w sposób szczególny z tymi, którzy byli ludźmi marginesu, z najmniejszymi. I teraz po 3 latach Jezus mówi im: kochajcie się tak, jak ja was umiłowałem. To jest ważne, kochani, że to przykazanie zostało dane na ostatniej wieczerzy, ponieważ dla apostołów ostatnia wieczerza nie była wydarzeniem, w którym czuli się przez Jezusa pouczani. Jezus wcale ich tam nie zebrał po to, żeby im ogłaszać przykazania, żeby dawać im instrukcje. Dla apostołów ten moment był momentem, w którym oni przede wszystkim mieli doświadczenie tego, że są przez Niego kochani. Oto popatrzcie, zanim Pan Jezus sformułował to przykazanie, to najpierw umył im nogi. To najpierw, popatrzcie, wziął chleb, połamał i powiedział: bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało.
Zanim sformułował to przykazanie, na początku pokazał, jak bardzo ich kocha. A jak kocha Jezus? Jezus kocha całościowo, maksymalnie. Popatrzcie, że na ostatniej wieczerzy Jezus apostołom dał wszystko, co miał. To znaczy niczego nie zostawił dla siebie. I znamienne jest to, że Pan Jezus nie dał czegoś, nie dał jakichś rzeczy, ale dał samego siebie. Dał swoje ciało, dał swoją krew. Pan Jezus, zanim ogłosi to przykazanie miłości, najpierw im służy. Najpierw ich karmi. To jest, kochani, to bardzo ważne doświadczenie bycia kochanymi. Dlatego, kiedy Pan Jezus potem formułuje to przykazanie i mówi: miłujcie się nawzajem, jak ja was umiłowałem, to używa po grecku słowa agape. Nasz język polski jest troszkę językiem ubogim w tym zakresie. My kiedy mówimy kochać, to mówimy kochać, a język grecki rozróżnia carita, agape. Pan Jezus używa tutaj tego słowa agape i mówi agapate. To jest taki rodzaj miłości, kochani, której człowiek nie ma w sobie. To jest taka miłość, która może być nam jedynie dana. Innymi słowy, żeby to troszkę zrozumieć lepiej, Bóg jest taką miłością. My tej miłości w sobie nie mamy. Co więcej, my, żebyśmy nie wiem co robili, tej miłości nie jesteśmy w stanie sobie wygenerować. To jest miłość, która jest miłością Boga. Nie możemy na tę miłość zapracować, zasłużyć. To jest miłość, którą możemy natomiast doświadczyć, którą możemy zaakceptować. To dlatego przez ostatnie tygodnie, przez ostatnie dni czytamy te przepiękne przypowieści o winnicy, te przepiękne przypowieści o latoroślach, o tym, żeby w nim trwać. Bo Jezus dlatego dzisiaj mówi apostołom: wytrwajcie w mojej miłości. To znaczy, co to znaczy? Wytrwajcie w doświadczeniu, że jesteście kochani. Wytrwajcie w tym doświadczeniu, nie uciekajcie.
To można też przetłumaczyć: zamieszkajcie w doświadczeniu ukochania. To znaczy, kochani, tu nie chodzi o to, żeby doświadczyć miłości Pana Boga raz w miesiącu, nie wiem, po spowiedzi, w jakiś, nie wiem, w jednym momencie poczuć się troszkę lepiej. Tu chodzi o to, żeby mieć doświadczenie ukochania nieustannie. I wierzcie mi, że to nie jest proste. Bo ilu z nas myśli sobie, że wraz z doświadczeniem grzechu my jesteśmy przez Boga już niekochani, nie zasługujemy na tę miłość. Tymczasem Bóg kocha nas nieustannie i bez warunków. Wtedy, kiedy jesteśmy piękni, czyści, ale wtedy, kiedy też jesteśmy brudni od grzechu. To dlatego możemy wrócić, ponieważ On jest jak Ojciec miłosierny, który zawsze nas czeka. I tylko z doświadczeniem takiej miłości my możemy kochać innych. Kochani, ten fragment Ewangelii, to przykazanie Jezusa nie jest moralizatorstwem. To znaczy Jezus nie mówi: kochajcie się, bo ja was tak ukochałem. Co, ja mogłem kochać, to wy nie możecie? No nie żartujcie. Kochani, Bóg nie prosi nas o rzeczy niemożliwe. Tu chodzi o to, żeby człowiek ustawił się w perspektywie daru, żeby zamieszkał w doświadczeniu obdarowania miłością. I z tą miłością, żeby zaczął kochać innych. Także i my dzisiaj jesteśmy powołani do tego, żeby umywać sobie nawzajem nogi. Ale umyje drugiemu nogi ten, kto pozwolił, czy kto pozwoli, żeby najpierw Jezus umył mu nogi. Kochani, to nie jest tak, że Pan Jezus nam 2000 lat temu jako nasz nauczyciel zostawił dobry przykład i my przez 2000 lat mamy ten przykład naśladować. To nie jest absolutnie tak. My mamy uczynić to naszym doświadczeniem. Mamy pozwolić, żeby dzisiaj Jezus umył nasze nogi.
Jeżeli tego nie doświadczysz, nie umyjesz nóg nikomu. Ale jeśli masz w życiu doświadczenie Boga, który klęka przed tobą, który myje twoje nogi, który daje ci całego siebie do spożycia, możesz wyjść z tą miłością do innych braci i sióstr. Ale jeśli tego nie ma, to to przykazanie pozostaje niemożliwe dla wypełnienia. Ta miłość do drugiego człowieka rodzi się z doświadczenia ukochania. Wiele osób, kochani, nie ma tego doświadczenia, wierzcie mi. Wiele osób przychodzi do sakramentu pokuty pojednania po co? Czasami przychodzą po dobrą radę. Czasami, nie wiem, wstydzą się wyznawać swoje grzechy. I przychodzą, spowiadają się, bo jest tradycja, bo przychodzi moment właściwy, jest Wielki Post, minęło kilka lat, wypadałoby się wyspowiadać. Albo nie wiem, kiedy śmierć dotyka naszej rodziny. Oczywiście, kochani, że to jest sakrament i on zadziała i on jest ważny, ale jak piękne są spowiedzi, kiedy przychodzi człowiek i z bólem serca, nieraz ze wstydem i ze łzami, wymienia litanię swoich grzechów, grzech po grzechu. A wierzcie mi, dla takich momentów warto żyć. W takich momentach moje serce kapłańskie płacze razem z człowiekiem. To jest moment, znowu wierzcie mi, w którym kapłan doświadcza czegoś niesamowitego, to znaczy doświadcza wielkiej bliskości Boga i czuje, jak bardzo Bóg chce być blisko tego człowieka, to znaczy jak Bóg klęka przed człowiekiem, jak myje mu nogi, jak całuje jego stopy, brudne od grzechu. Ale to jest doświadczenie miłości Boga. Inny przykład, Eucharystia. Jeśli byśmy tylko wiedzieli, ile otrzymujemy, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą. Jego święte ciało. Bóg zaczyna w nas mieszkać. Doświadczenie raju. Doświadczenie miłości.
Kiedy był ostatni moment w Twoim życiu, że ucieszyłeś się, że przyjąłeś do serca, ale tak naprawdę się ucieszyłeś, że przyjąłeś do serca Boga? Kiedy rano wstałeś z takim doświadczeniem, że chciałbyś uczestniczyć w Eucharystii, z głodem eucharystycznym? Bo Bóg jest gotów kochać nas zawsze, pocieszać nas każdego dnia. Ale pytanie jest, czy my dzisiaj Go szukamy? Czy my przychodzimy, żeby czerpać z tego źródła siły? Bo jeżeli nie, to nasze życie duchowe pozostaje bardzo letnie. I nasza miłość, jeśli możemy nazwać to miłością, pozostaje na poziomie czysto ludzkim. A jaki to jest poziom, jaka to jest miłość? To jest miłość, która mówi tak: kocham Cię, bo jesteś mi użyteczny, bo jesteś, nie wiem, piękny, bo jesteś piękna. Ale kiedy przeminą lata i zaczniesz się starzeć i kiedy twoja uroda przeminie, to cię wyrzucę. To jest miłość ludzka. Dlaczego tak jest? Bo nasza miłość jest miłością zranioną. Bo nasza miłość jest miłością zranioną. Dlatego potrzebujemy Boga. Popatrzcie, na czym polega miłość Boga. Bóg mówi, kocham cię bezwarunkowo. I wtedy, kiedy jest pięknie, i wtedy, kiedy pachniesz, i wtedy, kiedy śmierdzisz grzechem. Miłość Boga jest bezwarunkowa. Teraz rozumiecie, dlaczego w naszym życiu potrzebujemy życia duchowego. Może dlatego w naszym życiu dzisiaj, w naszym świecie jest jak jest. Wierzcie mi, kochani, że oblicze tego świata nie zależy od tych, którzy używają przemocy. Nie zależy od tych, którzy wzniecają wojny, którzy zabijają. Oblicze tego świata zależy od najmniejszych, od grzeszników, którzy mają doświadczenie ukochania. Człowiek, który żyje życiem duchowym, przemienia postać tego świata, bo wnosi weń zapach Chrystusa. Życzę Wam wszystkim, kochani, dzisiaj tego doświadczenia, trwania i zamieszkania w Jego miłości.